Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przechodzimy sobie do informacji, jeżeli chodzi o Throne Liberty, ponieważ troszeczkę zaspałem z racji tego, że nie zwracałem uwagi na Early Access, z racji tego, że gildia wraz z gildią startuje tego 1 października, czyli na tym globalnym otwarciu, ale już jutro, czyli 26 września o 19 czasu polskiego, 5 PM UTC, to jest 19 czasu polskiego, będziecie mogli zacząć rozgrywkę. Jeżeli macie właśnie ten zestaw Early Access, będziecie mogli również szybciej załadować swoją grę. Prawdopodobnie już teraz będziecie mogli to zrobić, żeby wystartować o tej 19. Trochę mniej szczęścia mają osoby, które startują tego 1 października, ponieważ z jakiegoś powodu, nie jest tutaj napisane, będzie można tą grę ściągać, dla tych oczywiście, co nie mają tego zestawu, ponieważ mogą osoby mieć zestaw i startować tak czy siak tego 1 października, ale to dotyczy osób, które w ogóle tego paka nie kupią, czyli między innymi ja, będą mogli startować czy ściągać tą grę w zasadzie dopiero 1 października o 10 rano. Jeżeli tutaj nie jest to sprecyzowane, ale jeżeli jest to też 10 rano strefy UTC, oznacza to, że od 12 w południe czasu polskiego będzie można ściągać w ogóle klienta. Więc taki minus, prawdopodobnie chcą w ten sposób rozładować jakby te logowania się do gry. No i też ten czas jest trochę taki lipny, bo o 12 w południe no to większość osób będzie w pracy, szkole i innych tego typu sprawach, więc podejrzewam, że to też było specjalnie zrobione. I specjalnie było zrobione również to, że dla tych, którzy wykupują paka, <laughs> ten start jest o 19. Nie jest to napisane, ale tak mi się wydaje. I również mamy informację o serwerach, jeżeli chodzi o Europę, czyli jak tutaj możecie zobaczyć, mamy kilka serwerów, jeżeli chodzi o Early Access, plus będą następne 3 dodatkowe. I prawdopodobnie jak te serwery wszystkie będą pełne, to od razu odpalą te 3 kolejne serwery. No i to samo dotyczy się startu 1 października. Też mamy tyle samo serwerów. No i 3 będą czekały lub po prostu wystartują troszeczkę później, żeby sobie trochę rozpuścić tych graczy, albo jeżeli, tak jak wspomniałem wcześniej, po prostu będzie za dużo, no to będą je startować. Problem taki wygląda na to, że na Early Access może brakować ludzi, ponieważ bardzo dużo gildii, nie tylko polskich, startuje właśnie na tych publicznych serwerach z racji tego, że obawiają się, że na Early Access po prostu braknie ludzi. O ile dobrze kojarzę, to po miesiącu czy dwóch już nie będzie tego rozróżnienia, czyli będzie można z serwerów Early Access przechodzić na te publiczne i na odwrót, i tylko na samym początku, właśnie te kilka lub kilkanaście tygodni po prostu będzie ta blokada. Jeżeli chodzi o przeskakiwanie serwera na serwer z tego samego, nie wiem jak to uznać, z darmowego konta lub płatnego, pomiędzy tymi serwerami będzie się dało przeskakiwać, tak więc gildie będą miały też troszeczkę problem z graczami, jeżeli na przykład Adriana serwer będzie pełny i nie będzie dało się logować, to ludzie mogą poprzeskakiwać na przykład na Benny, no i trzeba wyjść z gildii wtedy i jest mniej członków, więc to różnie może bywać, aczkolwiek miejmy nadzieję, że po prostu nie będzie takiego problemu. My startujemy właśnie tego 1 października, ale prawdopodobnie nie na tym serwerze, który jest uznawany za polski, ponieważ mamy polski Discord, tutaj możecie na niego wejść. To jest po prostu nie mój Discord, tylko ogólnie zrobiony pod Throne Liberty i tam wybrali serwer Cornelius. Jeżeli chodzi o polski serwer, gdzieś tutaj go widziałem, tutaj jest i głównie do tego serwera będą się podłączać Polacy, żeby razem wspólnie grać, prawdopodobnie walczyć między sobą i tak dalej, więc będzie bardzo ciekawie. Ja na razie nie dam znać, gdzie my startujemy, w zasadzie nie mogę, bo no tak zdecydowała gildia. No i zobaczymy, może się tak czy siak jednak spotkamy. Dajcie mi znać, czy startujecie na Early Access i czy na właśnie tych publicznych 1 października. Jestem ciekaw, jak to u Was wygląda, jakimi klasami startujecie, ponieważ jeżeli o to chodzi, no to na wczorajszym Siege'u były same tanki, więc jestem ciekaw, jak to będzie faktycznie wyglądało na europejskich serwerach. Wiadomo, że na tych koreańskich jest trochę inaczej, aczkolwiek zdziwiłem się, że głównie tanki są. Prawdopodobnie chodzi o połączenie tych klas, że bardziej tankowate i tak dalej, ale do tego sobie będziemy przechodzić w późniejszym terminie, ponieważ od tego momentu będę starał się dawać Wam materiały, jeżeli chodzi o Throne Liberty na bieżąco. Prawdopodobnie jakieś odcinki będą właśnie z streama i oczywiście na streama też zapraszam. W przyszłym tygodniu będę dużo streamował od właśnie tego dnia startu, czyli 1 października i mam nadzieję, że się spotkamy na czacie. A tymczasem ja się z Wami żegnam. To bardzo krótki taki filmik informujący. No i zapraszam do następnych, które na pewno się pojawią. Yo, yo!